No dzień dobry, drodzy widzowie.
O, dzień dobry.
No dzień dobry. A dzisiaj jest kolejny odcinek poświęcony temu tygodniowi Leca. Z racji na to, że yy, tak się dzieje historia prędko esportowa, że brakuje dni w tygodniu, to w tym tygodniu nie daliśmy rady zrobić dla was codziennego programu hereticsowego, ale coś odwlecze, to nie uciecze. To przyjdzie jeszcze z czasem.
Oczywiście.
Kiedy zaczną się poważniejsze problemy w tej drużynie, wtedy my będziemy mogli ich osądzać. Dzisiaj wybierzemy dla was piątkę tygodnia. Akurat to zrobimy w dzień meczowy <laughs> drugiego tygodnia.
Tak bywa. Ale to przez problemy yy, afery są dwie. Jedna jest afera kamerowa. Druga to jest afera połączona z nią afera kurierska.
No są, są dwie afery. No to chyba nawet nie trzeba rozwijać.
Nie.
No są dwie afery. Jest jeszcze afera... Yy... Trzeba teraz szybko jakoś wymyśleć.
Piotrusiowa jest afera.
Nie, takiej afery nie ma.
Frauderska.
Dobra, to nie ma żadnej afery już.
A, dobrze.
Też ostatnio powiem ci, że w uniwersum mojego streama była afera maturowa.
<laughs>
Czatownicy nie byli przekonani co do mojego statusu maturalnego.
A ty, no bo...
Byłem posądzony o bycie bezmaturnikiem, ale rozwiałem te wątpliwości. Natomiast czat w to nie do końca uwierzył. Napisali, że to opłacona matura przez rosyjskie służby i że yy, oni tego nie uznają.
Ja rozumiem. A to jest, a to jest jakiś taki...
Zacząłem się...
W Polsce to chyba jakiś bardzo mały procent ludzi nie ma matury ogólnie.
No chyba tak, no.
<laughs> A więc, <laughs> tak mi się wydaje przynajmniej.
Ale yy, nie no, chyba nie aż taki mały w sumie, jak o tym pomyślę.
Tak?
No, nie?
Nie wiem, ta matura to było takie... Nie traktowało się tego przesadnie poważnie jakoś. Jak już tak przez ileś lat wiedziałeś, że do niej i tak będziesz podchodził i że zdasz, to tak...
No. Trochę tak było. Chociaż no...
Nie, bra- nie, nie brało się pod uwagę, że ktoś nie ma. <laughs>
No, no, to fakt, to fakt w sumie. Ja pamiętam, że miałem bekę zawsze z tych, co mówili, że tak ciężko zdać maturę i tak dalej, bo to nieprawda. Na podstawie to jest banalnie łatwa rzecz. Trzeba, trzeba po prostu chodzić do szkoły. Ja wiem, że dla nie wszystkich ludzi to jest oczywiste, ale szczerze mówiąc dla osób, które no mają tak, no nie wiem, sensowną obecność, no to też prawda, to też prawda.
Zależy do jakiej szkoły też. No to różne szkoły są, tak?
No ja jestem bananem z Warszawy, tak jak już ustalono wielokrotnie, także tutaj raczej, raczej wiedziałem, że się uda.
No nie, no wiadomo. Wiadomo.
No dobra, ja wiedziałem, że się uda na maturze, ale nie wszyscy gracze sportowi mają zdaną maturę. Myślę, że niektórzy zawodnicy, których umieściliśmy w naszej kategorii, od której zaczniemy naszą piątkę tygodnia, mogą tej matury nie mieć, ponieważ przewrotnie damy jeszcze chwilę czasu, żeby ludzie zagłosowali na ważne pozycje, a my odniesiemy się do ostatniego głosowania. W tym tygodniu, w tej powiedzmy rubryce wolnej, gdzie wrzucamy różne nasze pomysły na głosowania, zdecydowaliśmy się umieścić konkurs na Perksa Tygodnia, czyli nagroda imienia Frauda Perkowicza. Są w niej trzy kandydatury, jest to Zoelys, Adam i Markun.
Bardzo bym się zdziwił, gdyby, gdyby widzowie, prawda, naszej redakcji zagłosowaliby na cokolwiek innego niż na opcję numer jeden. Czyli Zoelys, naszego ulubieńca.
No właśnie. Jak na razie jest osiem głosów, więc powiedzmy próba badawcza nie jest reprezentatywna, natomiast podejrzewam, że z, że z dużą dozą yy, no takiego realnego spojrzenia na sprawę, Zoelys wygra to. Wygra to.
<laughs> ma, ma duże szanse.
Bo po pierwsze sam sobie zrobił nie najlepszą reklamę, po drugie myślę, że ja też się trochę przyłożyłem do tego, bo akurat miałem okazję komentować jego mecze na Polsacie, żeby trochę go naświetlić jako taką postać negatywną.
Ale prawda jest taka, że Zoelys dalej jest najgorszym zawodnikiem Leca, no.
No tak.
No tak.
Znaczy jest jeszcze Jackis, ale Jackis uciekł dzięki grze na Jonę.
No.
Natomiast Jackis wciąż ma sześć procent wygranych laning phase'ów, warto wspomnieć.
Ale Jackiso... No prawda, ale Jackisowi zdarzały się przyzwoite spotkania, Zoelysowi nie.
No, napisanie czegokolwiek innego niż plus jeden byłoby samo zaoraniem, no.
A za to... Ta, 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 ratio Zoelys.
Racja. No.
Tobie robimy już któryś raz. Co tydzień. Co tydzień na omówieniu.
Biedny chłopaczyna.
Biedny chłopak. Zoelys, Adam Markun. No, <laughs> jak widać Zoelys wygrywa coraz bardziej. Ale mówiąc o tych dwójce mniej oczywistych kandydatów, no to kurczę, Adam Adamem już nie jest.
Mhm. No na razie nie. Coś się wydarzyło.
Coś się popsuło. Nie było nic widać.
Wydarzyło się coś.
A wydarzyło się coś.
Wydarzyło się coś. Myślę, że wydarzyło się to, że mm, klasycznie meta trochę mniej sprzyjająca i tyle, no. No i też wydarzyło się coś zakulisowo.
No tak, tak, tak.
Ostatnio Hachin w swoim programie na kanale Zero Tenacity powiedział coś, czego nie powinien mówić do końca.
Czy ty, czy ty śledzisz yy, na bieżąco?
Śledzę, no, tak, tak. Powiedział, ja śledzę każdą publicystykę sportową, szczerze. Przynajmniej zawsze daję szansę. Czasem się odbije, przeważnie się odbije i już potem nie włączam, ale to akurat Zeturala z Hachim mogę posłuchać, nie boli mnie to.
Nie.
Yy... I on powiedział rzecz, która powszechnie nie wypłynęła generalnie. Yy... On już zaczął mówić o tym, że z Adamem to nie było tylko to, że on się pokłócił z coachem Strikerem i ten coach go zwyzywał, tylko powiedział, że Adam się dogadał i w tym momencie Hachi się zorientował, że nie wie, czy powinien móc mówić na ten temat. I na tym skończył. Więc powiedział, że tylko się dogadał.
A widzisz, tak czułem.
A jakieś, a jakieś plotki, ja powiem tak, jakieś plotki chodziły po scenie, że Adam się z kimś dogadał, z jakąś, w sensie z jakąś inną drużyną za plecami.
Tak. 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 Tak, tak, tak.
Ja nie wiem, nie mam twardego białka. Myśmy chyba roz, rozważali, czy to nie chodziło o Karmine Corp.
Tak, tak, tak. Ja tak czułem, że to jest właśnie to.
No, ale...
I to pewnie jest Karmine Corp.
No bo kto inny, nie? Tak też się, też sobie zadawaliśmy to pytanie.
No. To prawdopodobnie jest Karmine Corp. Swoją drogą...
Jeżeli Adam tam będzie, prędzej czy później, to wiecie, dlaczego teraz gra tak słabo. On gra pod zwolnienie, nie trenera, ale swoje.
No tak. Nie no, on gra pod to, że Karmine Corp miał więcej punktów. <laughs>
<laughs> Wychodzi mu to nieźle, no.
Adam gra pod zwolnienie swoje. Historia nie zna takiej, przy, takiej przypadłości. Adam gra pod swoje zwolnienie.
Mówi się, że piłkarze są głupi, ale piłkarze, wiesz, ale piłkarze potrafią...
Tak. Mówi się, że piłkarze są głupi.
Tak, i, a i piłkarze czasem grają pod zwolnienie trenera.
<laughs> Właśnie tak się mówi.
To, to jest jakby znany powszechnie fakt, to się niestety dzieje.
Tak. Ale nigdy w życiu, nigdy w życiu nie słyszałem, że ktoś pod swoje zagrał.
No widzisz, Anam bierze, bierze, te, bierze to poziom wyżej, gra pod zwolnienie swoje.
<laughs> I on mówi, ty, zwyzywałem ich, tak?
No. Wyzwałem trenera i oni teraz nie szanują, nie szanują tego trenera, więc nie będzie im się układać, a jeszcze jak mnie zwolnią, zapłacą mi yy, za zerwanie kontraktu, yy, a ja sobie pójdę do K C i będę farmił grube siano i gram pod zwolnienie swoje.
Wyzywałem trenera. No. Ale jest jeszcze, jest jeszcze inaczej, jest jeszcze gorzej.
No.
Bo on zwyzywał trenera, menadżera, C E O, wszystkich od nie powiem nawet czego, bo kanał zostałby ściągnięty e, z YouTube'a.
No. No. Tak.
I już miał nadzieję, tak? No i zajebiście, Bailando, Moreno, już mnie ściągnęli z tego składu i wiesz, po, poszedł, e, poszedł, e, minął tamten sezon i mówi, dobra Adam, wracaj.
Vamos a la playa!
Gdzie? Nie, co?
Co?
Jak?
Jak? Przecież ja się zachowałem bardzo źle!
Jak? Przecież... I on nagle, ty chuj, jeszcze raz, tam i taki, owaki.
Powi- Powinienem zostać usunięty ze składu.
Teraz mutujcie Adama przed meczem. Adam będzie grał do końca życia u nas. <laughs>
<laughs> Nie wiadomo, nie wiadomo kto to jest synem kogo, kto gra pod zwolnienie kogo w tej całej sytuacji już.
Nie, no to, to jest Władek.
Team, doszło do kuriozalnej sytuacji.
Tak.
Adam gra pod zwolnienie siebie, a Team B D S gra pod niezwolnienie Adama właśnie, jako jedynego zawodnika w tej drużynie.
Tak, tak, tak. A wiem, pod, wiemy pod co nie gra również Markun.
Chora akcja.
I Markun nie gra pod zabijanie <laughs> przeciwników.
Nie gra pod K D A. To się zgadza.
<laughs> Nie gra pod K D A i zabijanie przeciwników, bo Markun przez trzy dni Boże ani jednego nie ukatrupił.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bo nie jest potrzebne, żeby jungler brał tyle killi.
Bardzo dobrze, no to jest pacyfistyczne podejście. Nie.
Strasznie się narzeka. A, biorą te kille supporci, junglerzy grają na Poppy, mogliby zostawić dla Azira. No mogliby, to prawda, i Markun to robi. Problem jest taki, że y, też nie za wiele osób, w sensie niewiele jest okazji, żeby ktoś zebrał te y, plony jego ciężkiej pracy.
Tak. Tak jest, tak jest. No ale pff, nie zmienia to faktu jednak, że wydaje mi się, że pan Markun, gdyby mógł, to by coś tam zebrał.
No.
A że nie może.
No, to jest fakt.
No, cała drużyna mogłaby być tutaj podana. W sumie Rogue całe mogłoby być Perkowiczem tygodnia, no.
To prawda. Zapakowani w papier, w papier pakowny i, i wysłani.
Albo roku. Pak- papier pakowny?
Tak, w papier pakowny i wysłani do Chorwacji, gdzie Perkowicz, no Choroszczy też może.
Do, do Choroszczy.
Aczkolwiek nie wiem, czy tam jest przestrzeń, bo jak oglądałem ostatnio konferencję prasową przed derbami freak fightowymi Najman kontra Muran, no to Tyle mówił Najman o choroszczy dla Jacka, że ja nie wiem, czy tam jest miejsce jeszcze dla kogokolwiek innego.
Tak jest.
No ale może się znajdzie dla Zoelysa i całego, <laughs> całego zespołu Rogue. Niniejszym Zoelys, jak teraz patrzymy, już jest siedemnaście aż głosów.
Wystarczą ci trzy splity w Rogue, żeby trafić do Choroszczy.
pięćdziesiąt osiem procent przecinek osiem.
<laughs>
Yy, tyle procent głosów ma Zoelys, no i słusznie.
Perkowiczem tygodnia zostaje Zoelis.
Tak.
No, również naszym zdaniem.
Ale widzisz, Perkowicz jest tak beznadziejny, że on nawet nie potrafi zostać Perkowiczem tygodnia. Nawet nie jest nominowany.
Tak.
Przecież to jest skandal.
No tak.
No to jest upadek kariery.
To jest, to jest upadek.
Przejdziemy teraz, bo cały czas tych głosów jest stosunkowo niewiele, że tak wiesz, głupio wyciągać średnią odpowiednią i wnioskować, ale są takie dwie kategorie, gdzie, gdzie myślę, że możemy właśnie, nawet mimo szczątkowej ilości zagłosowanych y, odpowiedzi, dojść do wniosku, że jednak taki będzie finalny rezultat.
Są takie dwie, których znamy wynik.
Mówię tutaj o rolach dwóch, junglera i supporta. Zaczniemy od supporta.
Najważniejsze.
Najważniejsze oczywiście, najbardziej wpływowe.
Najważniejsze role.
Jako najlepszy support tygodnia są trzy nominacje, tak? Jest Mickey X, który wygrał trzy mecze, generalnie grał całkiem dobrze.
Tak.
Jest też D O S, który naprawdę świetnie się odnalazł.
Wygrał, wygrał dwa spotkania, ale w trzech grał bardzo dobrze.
Jest też Adrian Trymbi.
Tak.
Jest też Adrian Trymbi w tym głosowaniu, który jest Polakiem i mimo tego, że zagrał mecze takie okej, no to
Który jest Polakiem. <laughs> No ten, ten, ten ze Smolderem dobry. Ten ze Smolderem dobry, ale pozostałe były ok po prostu.
tak, tak, tak. Ale pozostałe, mm, jakby ktoś tu włożył kogoś innego do votingu, spoko.
Adwienę?
No na, nawet, no nie, to byłaby jednak przesada.
Czy to jest przesada? No to limita.
Dobra, no okej, ale wiesz, chodzi o to, że znalazłoby się kilku innych kandydatów za tydzień, którzy mieliby prawo tutaj być.
Owszem.
Natomiast Adrian Trymbi, tak, stąpuje konkurencję, zgromadził do tej pory sześćdziesiąt procent głosów. Myślę, że przewaga jest tutaj tak duża, że nie nastąpi, że tak powiem, odbitka pozostałych kandydatów.
Nie, nie, nie. Waszym zdaniem Adrian Trymbi Trybus został już najlepszym <laughs> supportem tego tygodnia. Moim zdaniem jest troszeczkę inaczej, bo ja chyba bym z tej trójki wybierał pomiędzy dwójką wyżej.
No widzisz, no popatrz pan, bardzo to jest ciekawe, bo ja również bym tak zrobił.
No. <laughs> A, a zakończyłoby się po prostu na Mikey Xie, który po raz kolejny gra trzy prawie czyste gry. O, jemu się, jemu się zdarzają takie gry typu wylewnia.
No, w finale.
Nawet w finale mu się wydarzyła.
Ostatnia gra finału.
Ale, ale to nie był ten tydzień. W tym tygodniu trzy były bardzo dobre.
Nie, nie.
Trzy wygrane. Ciężko w ogóle się przyczepiać do G dwa w tym tygodniu. To jest... Yy... Gdybyśmy w tym momencie powiedzieli, że G dwa to po prostu piątka najlepszych zawodników tego tygodnia, to pewnie byśmy się nie minęli z prawdą.
No właśnie, bałem się, że może dojść do takiej sytuacji. Natomiast yy, na szczęście jest też głosowanie wasze, głosowanie publiczności i wy ratujecie pewną różnorodność, bo waszym zdaniem właśnie to Trymbi jest najlepszy Tak.
Tak.
i Trymbi już nie ma tylko sześćdziesiąt procent, tylko ma już sześćdziesiąt przecinek dziewięć procent, także widać, że pasek rośnie, że tak powiem.
Naszym zdaniem jest to Mikey X.
Mhm. Tutaj zgody między nami nie będzie, ale piszcie w komentarzach, yy, jaka jest wasza szczera opinia.
Tu jest, jaki tu jest stop. <laughs> Patrz
<laughs> O kurna. No to co?
No, przechodzimy do lasu.
Przechodzi... Skaczemy do lasu. Nominowanych jest trzech. Jest Jajk, który zagrał znowu trzy bardzo dobre, równe mecze. Jest też Razork, który na przykład miał świetny early game na Team Heretics. Chciałem tylko tak delikatnie przypomnieć, tak delikatna taka przypominajka. A junglerów to głównie się za early game rozlicza, też tak tylko wtrącę tutaj mimochodem.
Co nie jest prawdą oczywiście, bo już widzowie powiedzieli, że jest, kurwa, gadamy głupoty.
Pra- prawda jest jednak inna, jak pokazują widzowie, bo ten, ra- bo ten Razork,
<laughs> Prawda, prawda jest taka, że, że early game został świetnie rozegrany przez Marcina Jankosa.
który, który to Marcin Jankos również jest w tym plebiscycie umieszczony jako opcja. No i ktoś by sobie pomyślał, nie no, Razork naprawdę mega tym Volibearem sobie orał topa, nie? W early game'ie. No cóż, waszym zdaniem jego zaangażowanie wystarcza na tutaj pięcioprocentowe poparcie w głosach.
<laughs> Wchodzi do Sejmu.
<laughs> Ledwo, ale owszem wchodzi. Jajk zgarnia za to dziesięć procent głosów.
<laughs> I pół.
A ponieważ nie mamy tutaj głosów nieważnych, to wychodzi na to, że Marcin Jankos z tych głosów zgarnia osiemdziesiąt cztery procent.
<laughs> Marcin Jankos jest w, pierw- w pierwszej turze wybrany jest najlepszym leśnikiem tygodnia.
Nie, nie ma drugiej tury. Nie ma drugiej tury. I to, i to stąpem. Gdyby takie wyniki wyborów pa- pojawiły się gdzieś w Rosji na przykład, to nie byłbym zdziwiony, że takie są podawane, ale powiedziałbym, coś tu chyba jest kręcone.
Tak.
Natomiast w tej sytuacji ja wiem, że to są szczere opinie tych ludzi.
To prawda. Ja się czasami tego boję, szczerze mówiąc.
No w sensie, dobra, okej, nie, nie, no, jest jakiś procent trolli, ale są tacy ludzie i czasem właśnie oni piszą w komentarzach i, i mnie, mnie to strasznie śmieszy.
Ale stary.
Oni piszą tak, oni piszą tak. No dobra, no bo sobie żartujemy czasem, tak? Ale szczerze, Jan- Jankos naprawdę zagrał świetnie. Jankos moim zdaniem naprawdę jest najlepszy.
Bo, ale to jest osiemdziesiąt pięć procent, tutaj jest pięćdziesiąt procent szczerych głosów jest. No na pewno.
No pewnie tak, pewnie tak.
<laughs> I siedzą i mówią, jajk?
<laughs>
A kto to jest?
Kto to jest? On...
On grał? A Razor to jest ten, co przekopę dostał? Yy, Lisinkiem?
To jest ten, co go ja... Przecież Jankos na niego nie upadł ani razu, to Jankos był dużo lepszy.
Tego. Tak o, Lisinkiem chodzili.
No w końcu Jankos dostał M V P za ten mecz na Lisie.
<laughs> Dobra, wiesz co?
Co, co jest jakimś skamem w ogóle, jak to jest możliwe?
No nie, to, to absurdalne, absurdalne, naprawdę.
Dzika rzecz.
Ech, no, teoretycznie najlepszym leśnikiem jest Jajk.
No tak.
Ale... <laughs>
Ale powiem tak, presja jest spora.
Presja jest ogromna, z tego powodu yy, bierzemy Jankosa.
Ale nie no, bierzemy, bierzemy jajka, bierzemy jajka, ale na szczęście jest wasze głosowanie, więc jakby...
Nie, bierzemy jajka.
Więc jest też Jankos w piątce tygodnia, tylko waszej. No jest to, wasza piątka jest trochę gorsza, tak? Ale no jest.
Na koniec porównamy i powiedzcie nam, która piątka by wygrała.
O, <laughs> to jest całkiem niezły pomysł. Wydaje mi się, że będziemy mieli okazję to sprawdzić w tym tygodniu, bo G dwa będzie grało z Heretics.
Ale to... <laughs> No dobrze, no dobrze.
Ja bałem się, że może nie wyjść na, na polskie.
Idziemy do topa. Do topa.
No dobra. Tu niestety już nie ma.
Albo stety właśnie, bo bez zaskoczeń będzie.
No może właśnie chyba stety.
Broken Blade, Irrelevant i Oscarinin to są top lanerzy, których nominowaliśmy. siedemdziesiąt trzy przecinek siedem procent głosów to Broken Blade. No i...
Brawo.
Znaczy, piątki tygodnia, wybieranie piątek tygodnia na topie to jest bardzo śmieszna sprawa ogólnie rzecz biorąc.
No, chyba nie było głosowania, żeby nie było w nim Broken Blade'a.
Bo jest, jest Broken Blade i reszta, która się pojawia losowo.
Nie, jest powiedzmy takie grono czterech zawodników rotujących, którzy się znajdą. I to jest właśnie Irrelevant, Oscarinin, powiedziałbym, że jeszcze Photon.
No a jeszcze jest Myrwn i się pojawiał.
A, jeszcze Myrwn, no.
No.
I może czasem, czasem może będzie Wunder.
Czasem chyba Odoamne się pojawił.
No damy tam na koniec może raz. Ale generalnie tutaj te ksywki często powracają. No to tak, Broken Blade, spoko tydzień, upadł na Myrwna solo, warto wspomnieć to na minusik.
Tak.
No ale generalnie zrobił swoją robotę. Nie był to jego taki, wiesz, tydzień, że mówimy, o wow, ale Bibi tutaj zmiażdżył, bo zdarzały mu się takie tygodnie, to nie był jeden z nich.
Ale... Nie, nie, nie. I ja miałem chęć e, znalezienia kogoś na jego miejsce, ale tak szczerze ani Irrelevant, ani Oscarinin, którzy naszym zdaniem byli w tym top trzy, nie zagrali aż tak dobrze, żeby Broken Blade'a pokonać, <laughs> nie grającego na maksymalnych, na, na, na maksimum swoich możliwości. Broken Blade najlepszym toplanerem tego tygodnia.
Myślę, że...
On, on siedzi, on siedzi u siebie w kantorku i ma y, taką szafkę jak my tutaj, tylko że na nich są statuetki <laughs> toplanera tygodnia.
No. Mhm. Za te piątki tygodnia, tak, dokładnie, dokładnie.
Tak. Bo on to zbiera co tydzień.
<laughs> Myślę, że też Irrelevant bardzo fajny początek. Oscarinin, powiedziałbym, że trochę tak przeplatał, ale generalnie dużo toplanerów miało właśnie dwa dobre mecze, jeden słaby. Ja tak myślałem przed układaniem tej piątki, że może i tu Photona się dopchnie, no ale ta gra na Smolderze trochę taka niemrawa. A z drugiej strony mega zmiażdżył na Adama.
No tak, no tak, właśnie.
No tak wiecie.
Poprawiasz sobie włosy w kamerze?
Tak.
Okej.
Eee, teraz idziemy na mida.
Dobrze. Dobrze. I, <laughs> i widzę, że tutaj, tutaj jest jeszcze większa deklasacja.
Tutaj nie ma gadki. Natomiast ja mam pytanie. Czy twoim zdaniem Caps miałby szansę ze Zwyro?
W czym?
No w tym głosowaniu, no chyba nie w LoLu, bo to jest dosyć oczywiste, żeby nie miał szans.
A, w głosowaniu. <laughs> Myślę, że miał. Myślę, że by miał. Tak szczerze. Zero to jeszcze nie jest ta, ta siła.
To nie miałby szansę, zdobyłby dwadzieścia procent głosów i Zwyro miałby ich sześćdziesiąt procent, tak?
No to mówię.
To jest ta szansa, okej.
<laughs> No, podszedłby do tego jakoś, tak? Ale nie wiem, szczerze mówiąc to nie wiem, bo w tym momencie Caps są osiemdziesiąt sześć przecinek cztery.
Może jeszcze część ludzi nie wie, że Zwyro to Polak.
To jest jednak marka, nie? Caps to jest taki faker europejski.
No tak.
Ciężko byłoby nawet Polakowi.
Znaczy Chovy, tak? Masz na myśli Chovy'ego?
Faker. Nie, mam na myśli fakera, mam na myśli mistrza świata.
A.
No dobra, no.
Czterokrotnego chyba.
No, no dobrze, no jest to, no dobrze, no może jest to jakieś jednak osiągnięcie. Niewielkie, bo niewielkie. Większość oczywiście pucharów zdobyta w erze kamienia łupanego, kiedy jego konkurencję stanowili gracze, którzy aktualnie mieliby problemy, żeby przebić się przez dywizję Gold.
Ty, a kto więcej poza kamieniem łupanym zdobył Mistrzostw Świata? Chovy czy Faker?
No dobrze, a na przykład, a na przykład kto zdobył więcej mistrzostw w Korei, tak?
<laughs> A kogo to obchodzi, przepraszam?
Mnie. Mnie i wszystkich Koreańczyków.
Tak, ciebie, ciebie sześćset osób na tym, na y, kaście y, koreańskiego i Devil Piotra jeszcze.
Mhm. A powiedz mi, jak wytłumaczysz się z tego, że Faker wczoraj dostał wpierdol od, od Hanwha Life Esports?
Nic to nie zmienia. On ma czterdzieści osiem lat. czterdzieści osiem lat, tak.
Faker. Faker. I posiada go y, szesnastoletni Zeka?
<laughs> No a co? Jest młody, zwinny, on... Ale Faker... Faker ma to w dupie jakiegoś zekę, tak? <laughs>
<laughs> No dobrze.
On sobie mecz jak mecz, Boże.
Ale Faker, wiesz co? Faker też...
Wiesz, ile on spotkań w życiu zagrał? Bardzo dużo.
No zagrał bardzo dużo.
Więcej niż ma lat.
No dobrze, okej. <laughs> To chyba nie jest takie trudne. Ale Faker...
<laughs> A ty nie wiesz, ile on ma lat.
<laughs>
Uuu.
Ale Faker ma też chyba w dupie wygrywanie swojego regionu, bo ostatnio zrobił to wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego czy pierwszego roku? Chyba dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Chyba drugiego.
No.
Nie, było, było jedno, no.
To już raz, dwa, trzy, cztery splity lecą.
Ale trudno. Zaraz Mistrzostwa Świata, zaraz M S I.
Hmm. Okej, okej. Powiem ci, jak w tym roku znowu się skompromitujemy tym Gen G całym zaszczanym, znowu nie przejdziemy quartersów, to już będzie koniec. Ja już miałem, powiem ci, że miałem kryzys wiary po ostatnich Worldsach.
Nie, nie wiem, nie wiem na czym polega yy, ten problem.
Ja też właśnie nie, nie mam pojęcia.
Naprawdę <laughs> nie, nie, nie rozumiem.
To jest, to jest idiotyczne. Cześć to, że Chovy gra na... Bo czasem tak jest, że jedziesz pierwszy raz i czołkujesz. Chovy, no nie wiem, chyba już od pięciu lat jeździ na te turnieje i za każdym razem się dzieje to samo.
No tak.
To jest niewiarygodne, no.
No tak, tak, tak. I to z innym zestawem personalnym.
A, no tak, tak. A yy, to nie jest tak, że oni grają tylko znowu. No przecież mają w LoL Parku co tydzień jest gra, no.
Tak, tak, tak.
A nawet dwie gry są w tygodniu.
Tak.
Nie rozumiem tego.
A to to w ogóle, w ogóle nie gra roli, bo przecież...
W ogóle jeszcze Worldsy w Korei i te...
No tak, no tak. To, to jest jakieś bez sensu to jest przecież.
Idiotyczne to jest strasznie, ale powiem tak.
No.
Jak nie w tym roku, to już chyba nigdy. Gen G, nie pamiętam, żeby było tak dobre. Ten roster naprawdę. Powiem ci, stąpuję. Stąpuję, stąpuję.
Caps osiemdziesiąt osiem procent głosów, Niski osiem procent, Humanoid cztery procent. Wydaje mi się, że tutaj nawet komentarz jest zbędny jakoś przesadnie.
Tak, tak. Widzę, że uniknąłeś yy, niewygodnych tematów. To są, tak, tak, tak.
Dla mnie? A jakie są niewygodne dla mnie?
Że yy, Chovy posiada Fakera w obecnej formie.
A, dobrze, niech posiada.
Yy, no, ale zgadzam się tutaj. osiemdziesiąt osiem procent myślę mówi samo przez się.
Fake, wychodzi, wychodzimy, wiesz, podajemy sobie rękę, Faker posiada te puchary Mistrzostw Świata, a Chovy jego, dobrze. <laughs> Oczywiście, oczywiście, bo to są jedyne, które będzie posiadał właśnie.
Więc tym samym posiada on też te puchary.
Idziemy na bota. <clears throat> Hans Sama, Flakked i, i Exakick. I tutaj właśnie dochodzi do czegoś dziwnego. Tu nie, tu nie dochodzi do Sigmy do końca wykonania naszych widzów.
Tak. No. No właśnie, trochę to jest żałosne z waszej strony.
Ja, ja rozumiem, że jakby Flakked nie jest tutaj kapslokiem, że nie jest Polakiem, ale to jest jednak prawie Polak.
Następnym razem jak napiszę Jan Kowalski Flaket, to może...
No właśnie, może, może. Bo Flakked nie wygrywa. Nawet ma zaledwie dwadzieścia procent głosów, a najwięcej ma Hans Sama, sześćdziesiąt cztery procent.
By the way, z ostatniej chwili, Mikey X zaczyna gonić Adriana.
Rzeczywiście, Trymiemu spadło około o jeden punkt procentowy.
No.
To rzeczywiście pogoń jest niesamowita.
No tak. Hans Sama, e, znaczy, bo to jest tak, z tymi zawodnikami G dwa, jeśli mają dobry tydzień, to można by było co tydzień mówić dokładnie to samo. W sensie ciężko, ciężko wyłapać tego gościa po prostu.
Tak, u nas zostali wszyscy z G dwa, no.
No, jeśli G dwa gra dobrze, a Hans Sama praktycznie zawsze gra dobrze, to naprawdę bardzo ciężko w ogóle do niego podejść.
No.
Jest ta sytuacja chociażby ze Smolderem, no to to w ogóle, w ogóle absurdalna rzecz, no zrobił pentę, to następna sprawa.
Zrobił pentę.
Absurdalna rzecz, zone-shotował w zasadzie całą drużynę. To ja, tak jak mówiłem na omówieniu naszym, wydaje mi się, że ten mecz powinien być pokazywany jako taki samouczek dla graczy Smoldera, w sensie, albo dla drużyn grających ze Smolderem, w sensie jak zrobić, żeby skończyć mecz.
Tak. No, no.
No to tak właśnie było. No a nie zmienia to faktu, że Hans Sama grając na jakimkolwiek innym czempionie również robi takie oro, a więc, a więc no...
Tak. No ale my jesteśmy z wami zgodni. Naszym zdaniem też Hans Sama wygrywa, więc finalnie naszą piątką tygodnia jest całe G dwa, a waszym zdaniem całą piątką tygodnia jest G dwa z Jankosem i Trymbim.
Tak. Tak? Na pewno?
Tak.
Broken Blade, Jankos, Caps, Hans Sama, Trymbi, no tak.
No. I Zoel z Perksem tygodnia.
No i perksem, perksem tygodnia Zoelis zostaje. Eee, Wojtek, Wojtek Bidoneczek napisał właśnie nie danie z wyro w głosowaniu na midzie to absolutny skandal.
Tak, rzeczywiście jest to skandal z Wyro. Gdy, tak szczerze byłby, gdyby lepiej zagrał tą karmą.
Tak, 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 no.
Ale powiedzmy sobie szczerze, nie chcieliśmy mieć też zgrifowanego absolutnie całego głosowania. Bo nie byłoby to sprawiedliwe dla innych członków te, tego konkursu.
Jest to prawda. Jest to prawda, ale w zdrowym ciele zdrowy duch, a więc my idziemy na futbol, a wy e, oglądajcie i zapraszamy do oglądania dzisiejszych spotkań już, tak?
Idziemy na futbol.
Co się dzisiaj dzieje?
Tak, tak, to się dzieje dzisiaj.
No właśnie, dzisiaj się dzieje lec. Do zobaczenia.